Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. I jak widzicie, mam przed sobą przesyłkę prosto od MyMusic, która skrywa platynowy pakiet Bombsite A. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to takiego jest Bombsite A, jeżeli o utwór muzyczny chodzi, jest to kolaboracja D J Remo, Gimpera oraz Mamiko. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego ten pakiet nazywa się platynowym, to spieszę z wyjaśnieniami. Singiel Bombsite A uzyskał status platynowej płyty, dlatego że sprzedał się w ponad dwudziestu tysiącach egzemplarzy. Z tej właśnie okazji został wydany pakiet Bombsite A, który zawiera koszulkę, opaskę oraz singiel. Gdy ruszył preorder na ten pakiet, to singiel był jeszcze pokryty złotem, a tu proszę bardzo, już platyna. I słuchajcie, nie ma co przedłużać, zacznijmy odpakowanie i zobaczmy, jak to wszystko się prezentuje w środku. Wyciągamy całą zawartość. Halo. Ok, to wszystko. No i dobra, mamy tutaj cały zestaw, także tutaj sobie otwórzmy. Ok, jest fakturka. I słuchajcie, taki zestaw w preorderze oczywiście kosztował siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i zawiera właśnie trzy te rzeczy. I przyjrzyjmy im się teraz z bliska. Na początku zajmijmy się samym singlem Bombsite A, Remo, Gimpson, Mamiko. Otwieramy. I w środku oczywiście płyta i tutaj mamy okładkę. Także zajrzyjmy teraz do środeczka, jak to się tam prezentuje. W środku oczywiście są autografy Mamiko, Remika oraz Gimpera, a na płycie znajdują się cztery utwory i jest to Bombsite A w edycji radiowej, Bombsite A w wersji extended, czyli taka wersja bardziej dla D J-ów, Bombsite A w wersji a cappella, czyli same słowa i to jest taka wersja skierowana bardziej dla twórców remixów i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście jest Bombsite A w wersji instrumentalnej, czyli sam podkład muzyczny. Także tak prezentuje się pierwszy element, singiel Bombsite A, oczywiście z autografami, bardzo fajna sprawa, także odkładamy go sobie na razie na bok. Kolejnym elementem będzie opaska silikonowa, także otwórzmy ją i zobaczmy, jak to się wszystko prezentuje. No opaska jak opaska oczywiście. Mamy tutaj napis Bombsite A, mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie widać. Tak on się prezentuje, jest trochę taki jakby wypukły, oczywiście czerwona farba, Bombsite A i tak na całym tutaj, na całej tej opasce Bombsite A, bardzo fajna opaska, odkładamy ją sobie na bok. No i teraz przyszła pora na ostatni element tego zestawu, czyli koszulkę. Ale to nie jest taka zwyczajna koszulka, moi drodzy, ponieważ jest to taka specjalna koszulka, zaraz wam powiem co i jak. Wyjmę ją tylko, ok. No i tak właśnie prezentuje się koszuleczka po odpakowaniu. Słuchajcie, to logo właśnie Bombsite A jest pokryte farbą fluorescencyjną. Co to oznacza? Będzie to logo świecić w nocy. Niestety nie mam teraz jak wam tego pokazać oczywiście, ale zapraszam was na mojego fanpage'a już dziś wieczorem. Pojawi się właśnie zdjęcie, jak ta koszulka wygląda nocą, także zobaczycie, jak to wszystko wygląda. W moim wypadku jest to koszuleczka w rozmiarze M. No i z przodu mamy duże logo Bombsite A.
Z tyłu chyba nic nie ma. Dokładnie tak, z tyłu już nic nie ma. Jeżeli chodzi o materiał samej koszulki, muszę Wam przyznać, że jest naprawdę fenomenalny. Świetny materiał i na pewno się po kilku praniach nadruk nie spierze, a koszulka się nie rozciągnie, bo jest naprawdę z bardzo, bardzo, bardzo dobrego materiału, muszę przyznać. No ale za te pieniądze naprawdę było warto. Tak więc jeśli chodzi o ten unboxing, to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało. Napiszcie również w komentarzu, czy kojarzycie utwór Bombsite A, jak Wam się podoba i czy macie w planach zakup takiego pakietu. Z tego co mi wiadomo, już wkrótce w sklepie my music shop kropka p l będą te elementy tego pakietu dostępne osobno do kupienia, tak więc jeżeli nie chcecie kupować całego pakietu, a na przykład sam singiel, to po prostu możecie sobie kupić sam singiel. Jeżeli na przykład koszulkę i opaskę, to kupicie koszulkę i opaskę. Jednak niestety musicie liczyć się z tym, że te ceny będą większe, ponieważ no wiadomo, pakiet to cena jest oczywiście mniejsza. Moim zdaniem opłacało się kupić ten zestaw, mamy singiel z autografami, opaskę oraz bardzo fajną koszuleczkę. Mimo że nie jestem jakimś wielkim fanem Counter Strike'a, to naprawdę warto mieć taki zestaw u siebie w domu. Tak więc jeśli chcecie sobie zakupić taki zestaw, to zapraszam do opisu. W opisie znajdziecie link do sklepu my music shop kropka p l, gdzie będziecie mogli sobie zakupić taki pakiecik. W opisie zamieszczam również linki do kanałów Gimpera, Mamiko oraz Remika. No i cóż, to chyba tyle, także jeszcze raz dzięki, do zobaczenia, do następnego i cześć.